Sponsorem programu jest Viaplay, platforma, na której obejrzysz wszystkie mecze Premier League, a także Pod Stadionem, sklep z oryginalnymi koszulkami angielskich zespołów.
Cześć, witam Was w dniu sądu ostatecznego, to już dzisiaj, czyli w piątek rusza nasza ulubiona gierka, czyli Fantasy Premier League. Coś tam słyszałem, że również przy tym rusza najlepsza liga świata. Jakoś to się przeważnie zbiega, także witam Was serdecznie w piątek. Jest godzina ósma trzydzieści. Mam nadzieję, że jest ósma trzydzieści i mam nadzieję, że spełnimy, spełnimy obietnicę i wrzucę ten materiał właśnie o tej godzinie. Nagrywam go o drugiej trzydzieści, także zostało mi jeszcze trochę na montaż. Damy radę. W każdym razie dzisiaj odpowiem na kilka kluczowych pytań przed tym startem sezonu. Chyba jedenaście ich będzie dokładnie. No i na koniec oczywiście sobie trochę potypujemy. Będą e, najlepsze opcje powyżej piętnastu procent, najlepsze opcje poniżej piętnastu procent i będą też opcje typu Pokémon, czyli takie za takie, takie, takie mające około jeden procent posiadania. Się trochę pobawimy jeszcze na koniec oczywiście ze składami. Będą cztery składy, jeden szablonowy, drugi z piątką z tyłu, trzeci z trójką premium, a także czwarty mój, taki jeszcze dodatkowy. Także serdecznie Was zapraszam. Jeśli nie subskrybujecie naszego kanału, to również, również Was zachęcamy. Przebiliśmy osiem i pół tysiąca, chyba nawet osiem tysięcy siedemset, nie wiem, stan na stan na drugą trzydzieści, nie wiem jaki jest. W każdym razie chcemy dobić do dziewięciu tysięcy do jutra. Byłoby bardzo miło, także zapraszamy. Łapka w górę, łapka w górę też się przyda. I idziemy do pierwszego pytania. No i pierwsze będzie właściwie o Manchester City, bo wiemy, że Liverpool potroić jest łatwo i wiemy, że Liverpool chcemy potrajać, bo po prostu mamy opcję. A co z tym City? Bo tak naprawdę jeśli chodzi o obronę, to jest, jest w czym wybierać, bo mamy Cancelo, który jest tak naprawdę pewniakiem. Cucurella nie przyjdzie do City, więc Portugalczyk będzie grał na lewej stronie defensywy. To jest dobry symptom, bo tam święcił swoje najlepsze sukcesy, jeśli chodzi o fantasy. To też dobry symptom dla Walkera, który na ten moment nie ma konkurenta, jeśli chodzi o boki obrony i będzie grał, czyli jak mamy defensora za pięć zero City, no to no raczej po prostu się nie zastanawiamy, bo Manchester City i czyste konta bardzo się lubią i nawet jeśli Walker nie notuje tych zwrotów z przodu, no to jednak za same czyste konta ten obrońca za pięć zero to jest naprawdę świetny deal. Gorzej jest, jeśli chodzi o przód, bo tam po pierwsze w pomocy nie mamy żadnej wykres-, wykrystalizowanej opcji. E, chcielibyśmy Mahreza, ale Mahrez startował tylko piętnaście razy w poprze-, w poprzednim sezonie na trzydzieści osiem spotkań, trochę mało. E, Grealish nie, Grealish nie zachwycił w meczu o tarczę wspólnoty, a w nim pokładaliśmy większe nadzieje. E, Foden stracił część okresu przygotowawczego przez to, że nie pojechał na turniej razem z drużyną. I jeśli chodzi o pomoc, mamy problemy. W ataku też mamy jakieś problemy. E, Erling Haaland w meczu o tarczę wspólnoty nie spisał się jednak, jednak najlepiej. E, były trzy strzały, w tym dwie setki, no i niestety nie było żadnej bramki. Raz był strzał w poprzeczkę z kilku metrów na właściwie pustą bramkę, więc to raczej nie, nie rozpatrujemy tego jako, jako dobry występ. Dlatego mamy obiekcje co do e, ofensywy City i ja na ten moment nie twierdzę, że trzeba ich potrajać. Ja na ten moment zostaję prawdopodobnie z dwójką zawodników defensywnych, A jeśli chodzi o ofensywę, to sobie po prostu poczekam, człowiek pośledzi, poczyta, poanalizuje, zobaczymy po meczu z West Ham, z West Hamem, jak to się potoczy i na tym bym skończył, ale w sumie skoro napocząłem już temat Haalanda, no to przejdźmy do najważniejszego dylematu, czyli Haaland versus Kane i tutaj trochę już może zaspoilerowałem, ale dla mnie Kane wysunął się jednak na pole position. Jeśli chodzi o Anglika, no to wiemy, że jest pewny minut. Od rundy numer dwadzieścia w poprzednim sezonie za każdym razem grał po dziewięćdziesiąt minut i ta końcówka sezonu była znakomita, ponieważ w szesnastu, w szesnastu spotkaniach miał dwanaście goli i osiem asyst. Ma też rzuty karne i generalnie Kane jakoś tak mnie, mnie bardziej przekonuje przez ten słabszy występ Haalanda. Jeśli jednak Haaland dobrze spisze się w tej pierwszej kolejce, no to zawsze mamy jakąś tą furtkę, możemy przejść z jednego na drugiego i po prostu jakoś tak się wykaraskać. W każdym razie na ten moment dla mnie Kane jest bardziej bezpieczną opcją. Nie tylko też według mnie, bo taki twórca kontentu odnośnie fantasy po angielskiej stronie YouTube'a, czyli F P L Mate, zapytał stu ekspertów odnośnie fantasy, no i ci aż siedemdziesięciu z nich wybrało Kane'a do składu, Haalanda dwudziestu ośmiu, a jeśli chcemy sobie poglądowo spojrzeć, to Jezusa dziewięćdziesięciu siedmiu, także y, większość tych ekspertów również postawi na Kane'a, też stawiam, stawiam na Kane'a, a jeśli wy stawiacie na Kane'a, to dajcie łapkę w górę, zobaczymy, ilu nas jest, zobaczymy, ilu ekspertów z, ze społeczności Hot or Not daje właśnie Kane'a do swojego składu. Także dla mnie na ten moment Kane jest lepszym wyborem od, od Haalanda. Widzimy też to po posiadaniu, jeśli chodzi o to, jak się ono zmienia, bo wiadomo, Haaland ma wyższe posiadanie, Haaland ma posiadanie czterdzieści pięć procent, Kane ma dwadzieścia siedem procent, ale jeszcze niedawno ta, ta różnica między nimi była dużo większa, ona się zmniejsza, także, także widzimy, że Kane powoli pikuje jako ta lepsza opcja. Jeśli chodzi o, o przewidywane punkty przez F P L Review, to Haaland y, miałby zdobyć o jeden przecinek osiem punktów więcej w, pie-, w pierwszych pięciu kolejkach. Jeśli tak będzie, to, to fajnie, może sobie przeskoczymy. W każdym razie, tak jak powiedziałem, jeśli Haaland by jakoś super odpalił, zawsze można przeskoczyć na, na właśnie Norwega po pierwszej kolejce. Nie jestem fanem bukowania transferów jeszcze przed startem sezonu, no ale po prostu mamy taką furtkę, z której moglibyśmy skorzystać, a na ten moment bezpieczniej będzie jednak moim zdaniem z Kane'em. Trzeci dylemat to raczej ten też z bardziej palących, czyli jak potroić Liverpool. Szablon mówi nam, że pierwsze dwa sloty zajmuje Salah i Trent, no i tym trzecim powinien być Diaz lub Robertson. I tutaj kluczowym, kluczowym dla mnie momentem było, był chyba mecz o tarczę wspólnoty, gdzie Diaz i Robertson zagrali, zagrali razem po tej lewej stronie. No i tak się składa, że w tym meczu dużo lepszy test oka miał jednak Robertson. Miał dwa uderzenia, podczas gdy Diaz tak naprawdę miał, miał też dwa uderzenia, ale to nie było nawet, że doleciały do bramki, tylko, było to dwa, tylko to były dwa zablokowane uderzenia. Wykreowali po jednej, po jednej sytuacji. Robertson skończył, skończył z asystą. W ogóle w całym, w całym sezonie przygotowawczym Zagrali mniej więcej tyle samo minut i zdobyli po jednej asyście. Przewidywane punkty mniej więcej to samo, troszeczkę lepszy Diaz. W każdym razie do mnie i tak lepiej będzie przemawiał Robertson, bo po pierwsze jest opcją tak naprawdę na cały sezon, jeśli tam nie będzie żadnych większych kontuzji. I jeśli chodzi o liczby z poprzedniego sezonu, od kiedy Diaz dołączył do ekipy The Reds, no to czyli od kolejki numer dwadzieścia cztery, Diaz notował pięć przecinek cztery punkta na start, zaś Robertson siedem przecinek dwa. Czyli prosta matematyka nam mówi, że Robertson robił sto trzydzieści trzy procent tego, co robił Diaz. Także dla mnie na ten moment też Robertson jest lepszym wyborem od Diaza. Co do ekspertów od F P L Mate, o którym wspominałem, Robertsona bierze sześćdziesiąt osiem ekspertów, a Diaza dwadzieścia. Czyli również zgadzam się raczej z tymi, z tymi najlepszymi graczami odnośnie fantasy. I to jest akurat ten dylemat, który już w sumie rozstrzygnąłem w swojej głowie jakiś miesiąc temu. Ja wiedziałem, że zacznę sezon z Robertsonem, także kto oglądał wcześniejsze odcinki, raczej nie jest zdziwiony. W każdym razie Diaz to też jest świetna opcja. Nie umnie-, nie umniejszam mu na pewno, jednak moim zdaniem Robertson jest lepszy nie tylko od Diaza, ale też od każdej opcji za osiem zero. Także dla mnie Szkot to po prostu pewniak i nie tylko odnośnie fantazji, ale też odnośnie składu, co jest jednak bardzo ważnym czynnikiem, jeśli chodzi o tą giereczkę. Kolejnym pytaniem może być to, czy warto zagrać na pięciu obrońców? I moim zdaniem warto, bo futbol jednak wciąż się zmienia, wahadłowi grają właściwie jak pomocnicy, no a jednak ważnym elementem jest to, że nie dostałem punktu za czyste konto, tylko dostałem cztery punkty za czyste konto. Pokusiłem się o minimalną analizę poprzedniego sezonu i wspominając piętnastu zawodników, którzy zdobyli najwięcej punktów w minionej kampanii, pięciu zawodników z nich to są obrońcy i pięciu na piętnastu to może nie jest jakaś tam wygórowana liczba. Jeśli jednak spojrzymy sobie na punkty z minionej kampanii i cenę z aktualnej i sobie je podzielimy, no to tak naprawdę zawodnicy def- defensywni brylują, bo na pierwszym miejscu jest Alisson, na drugim miejscu jest Cancelo, na trzecim jest Matip, na czwartym jest Van Dijk, na piątym jest Trent, na szóstym Robertson. Dopiero dalej są inne opcje. Wiadomo, że nie, nie złożymy sobie całego składu po pierwsze z obrońców, a po drugie nie złożymy sobie składów z zawodników za siedem osiem zero, bo tylko dlatego, że zdobędą więcej punktów na milion, bo to nie o to tutaj chodzi. Chciałbym tylko pokazać, że po prostu ten trend, jeśli chodzi o obrońców, cały czas idzie w górę i jeśli na przykład porównamy sobie zawodników, którzy teraz startują z cenami typu siedem i pół, siedem, sześć, sześć i pół, pięć, to po prostu oni wypadają blado przy punktach Cancelo, czy przy punktach Jamesa, czy przy punktach Robertsona. Już nie wspominając o Trencie, który miał przecież dwieście osiem oczek i był trzeci, jeśli chodzi o punkty z poprzedniej kampanii. Także gra na pięciu obrońców jest uzasadniona I ja się szczerze bardzo mocno nad, nad tym zastanawiam. Tak naprawdę ten skład, który mi się podoba, jest z piątką obrońców z tyłu, jednak ten, który dzisiaj zaproponuję, chyba jeszcze będzie z czwórką. Także yy, zobaczymy, w każdym razie na pewno nie neguję gry z piątką z tyłu. Kolejne pytanie, czy Walker może pokryć João Cancelo? No nie może. Co byśmy, czego byśmy nie wymyślili, po prostu nie może tego zrobić. Cancelo w poprzedniej kampanii wystartował trzydzieści sześć na trzydzieści osiem spotkań, zaś Walker dwadzieścia na trzydzieści osiem. Cancelo miał bramkę, jedenaście asyst, dziewiętnaście czystych kont. Walker miał zero goli, dwie asysty i dziesięć czystych kont. I jakbyśmy nie próbowali na siłę tutaj manipulować faktami i tak dalej, no to Walker nigdy w życiu nie będzie coverował nam, nam Cancelo. Nie zmienia to jednak faktu, że Walker to świetna opcja i tak jak powiedziałem na początku, Walker jest dobrym starterem, jeśli chodzi o kolejkę numer jeden i kilka, i kilka kolejnych. Zależy też w sumie, czy City ściągnie jeszcze jakiegoś bocznego obrońcę, a moim zdaniem ściągnie, bo jednak to byłoby dość ryzykowne przy tym, że oddali Zinchenkę. W każdym razie na kilka pierwszych kolejek Walker wydaje się nawet i można powiedzieć must have'em. W każdym razie Cancelo na pewno nie pokryje. Kolejny dylemat to Pedro Neto kontra Leon Bailey i tutaj ważnym czynnikiem na pewno moim zdaniem będzie to, w jakich drużynach oni grają. Mamy Pedro Neto z Wilków, gdzie, gdzie oni stracili główny grot swojej ofensywny. Jimenez wypadł na kilka, kilka tygodni, kilka początkowych tygodni i tak naprawdę z przodu zostali tam Pedro Neto, Gibbs White, Podence i Hwang. I nie wiem, czy to jest ofensywa, na którą chciałbym stawiać, jeśli chodzi o fantasy. Pedro Neto dobrze popisał się, popisał się w okresie przygotowawczym. Miał trzy gole i dwie asysty. Jednak jego historia w Premier League nie mówi nam, że to jest zawodnik, który, e, który zdobywa dużo goli i, i, i dużo asyst. W najlepszym sezonie miał pięć goli i osiem asyst, zaś w poprzedniej kampanii, gdy wrócił po kontuzji, wprawdzie wiadomo, to była bardzo długa przerwa i ciężko rozliczać ten okres, no ale w trzynastu spotkaniach miał tylko jednak jedną bramkę i jedną asystę i to jeszcze w meczach z Liverpoolem i City, gdzie pewnie i tak byśmy postawili go na ławce, więc Pedro Neto na ten moment mnie nie przekonuje, jednak nie dziwię się, że ma, ma tak wysokie posiadanie stosunkowo, bo jednak jest to prawie dwadzieścia procent, jednak zmniejsza się na korzyść jego kolegi z Jamajki z Aston Villa, bo y, posiadanie Leona Baileya to już ponad piętnaście procent i to też mnie w sumie nie dziwi. On w sezonie przygotowawczym zanotował takie same liczby jak Neto, czyli trzy bramki i dwie asysty, jednak gra w drużynie, która prezentuje dużo wyższy potencjał ofensywny, ma wyższy sufit, ma u boku Coutinho, ma u boku Watkinsa, ma u boku Jacoba Ramseya, czy też Buendię, jeśli, jeśli inna będzie taka konfiguracja tej drużyny.
Także jeśli chodzi o to, no to tak naprawdę jest przepaść między Wilkami i Aston Villą, stąd w tym momencie również mi bliżej do, do Jamajczyka. Jeśli chodzi o cenę, Jamajczyk jest tańszy o pół miliona, no i też ta historia, jeśli chodzi o wcześniejsze występy, jakoś też bardziej do, do mnie przemawia. Był sezon wcześniej przed Aston Villą, gdy miał dziewięć goli i dziewięć asyst w Bundeslidze i wszystko to sumując, jakoś tak więcej plusów widzę po stronie Baileya, ale jeśli ktoś wyjdzie z Neto, to raczej też nie powinien żałować. Wiadomo, jeśli chodzi o opcje za pięć zero i pięć i pół, które zagrały dobry presezon, a wcześniej jakoś nie mieliśmy takich namacalnych dowodów na to, że oni sobie poradzą w Premier League i w Fantasy Premier League, to zawsze jest ryzyko i ja nie będę mówił, że Neto i, i, i Bailey to będą jakieś doskonałe opcje na cały sezon, jednak yy, dają pewne symptomy, by na ten start na nich postawić. Obydwaj w dwóch pierwszych kolejkach mają dość łatwe spotkania, bo Neto ma Leeds i Fulham, a Bailey ma Bournemouth i Everton, później ma jeszcze Crystal Palace, także ma też trzy zielone mecze. Później trochę ten się kalendarz psuje, w każdym razie myślę, że warto dać szansę i temu, i temu, ale jeśli wybieram jednego do mojego składu, to nim jest Leon Bailey. Kolejny ważny dylemat przed kolejką numer jeden to jest to, czy warto zaoszczędzić na bramce i dać dwóch defensorów Lisów, tak by na pewno jeden z nich grał i myślę, że jest to na ten moment średni pomysł. Przede wszystkim jeśli chodzi o kalendarz, bo oni mają już w drugiej kolejce Arsenal, w czwartej kolejce mają Chelsea i też nie możemy oczekiwać w tym momencie od Lisów żadnych czystych kont. Tam wiemy, że jest dość spory bałagan. Dodatkowo może odejść jeszcze Fofana do Chelsea i yy, zakładając, że ta gra defensywna Lisów byłaby lepsza i byłaby taka, która, w której moglibyśmy jakkolwiek zaufać, no to ewentualnie od kolejki numer dziewięć wtedy możemy pokusić się o to podwojenie defensywy Lisów. Jednak na, jednak na ten moment w ogóle nie mam takiego planu w głowie. Danny Ward jest świetną opcją, ale jako drugi bramkarz i myślę, że y, powinniście zaryzykować właśnie z nim, jeśli szukacie bramkarza za cztery zero, a nie na przykład z Gazzanigą, bo tam na przykład przyszedł już Bernd Leno i te, i te jego szanse na skład są dużo niższe. Kolejny dylemat, który w tym momencie dzieli społeczność, to to, czy warto brać Reece'a Jamesa. I ja szczerze powiedziawszy w tym momencie jestem bliżej niż dalej, jeśli chodzi o niebranie Anglika do składu. Ma czterdzieści procent posiadania, jednak jeśli spojrzymy na to, że teraz w tej pierwszej kolejce ma Everton i tutaj faktycznie jest szansa na punkty, ale w drugiej kolejce już jest na przykład Tottenham i akurat w tym, w tym meczu na czyste konto jakoś bym bardzo nie liczył, a jednak są kłopoty, jeśli chodzi o Chelsea. Jest ta niepewność po okresie przygotowawczym związana po pierwsze z porażką z Arsenalem cztery zero w sparingu i generalnie ta atmosfera wokół klubu nie jest najlepsza. Tuchel też się niezbyt pochylnie wypowiadał odnośnie ofensywnych zawodników. Dlatego na ten moment, jeśli chodzi o Chelsea, jestem lekko sceptyczny, jednak jeśli miałbym brać jakiegoś zawodnika, no to jednak Reece'a Jamesa, bo to jest jednak pewniak, nie tylko jeśli chodzi o, o czyste konta, bo tych w tym momencie nie jesteśmy w stanie zagwarantować. No ale tutaj mamy gole, mamy asysty. Pamiętamy start poprzedniej kampanii, gdzie w pierwszej kolejce wprawdzie nie, nie zagrał w pierwszym składzie z powodu kontuzji, Ale już w drugiej kolejce miał gola i asystę, w kolejce numer trzy znowu miał, znowu miał asystę, także generalnie jeśli chodzi o cały sezon, on robił sześć przecinek trzy punkta na start i za tę cenę ja i tak wiem, że w którymś momencie sezonu Reece James będzie must have'em, jednak nie wiem czy na start. Na ten moment raczej nie przewiduję go do składu, jednak to jest gracz, którego i tak czy siak będziemy chcieli zmieścić, także jeśli nie chcemy bukować sobie transferu w późniejszym okresie, to myślę, że warto go wziąć. I to by było na tyle, jeśli chodzi o kluczowe pytania, ale jeszcze troszeczkę sobie potypujemy. Oczywiście nie tak bukmachersko, chociaż pozdrawiamy naszego sponsora, czyli Bukmachera Superbet, ale wytypuję sobie kilka zawodników, którzy ewentualnie mogą być flopami na początku sezonu, albo też zaskoczyć. I zaczynając od dwóch zawodników powyżej piętnastu procent posiadania, których bym, których bym unikał, no to myślę, że pierwszym z nich jest Ivan Perisic. Jeśli chodzi o sufit tego zawodnika, to jest bardzo wysoko i wiem, że w którymś momencie sezonu on też będzie opcją. Jednak mam taki trochę dylemat w głowie, czy warto stawiać na zawodnika, który już w kolejce numer jeden ma jakiś tam nawet minimalny znak zapytania, czy on zagra w pierwszym składzie. Chodzi o to, że Chorwat nadal nie jest w pełni dyspozycji i pewnie bliżej deadline'u będziemy mieli jakieś informacje na ten, na ten temat. Jednak na ten moment ja bym Perisicia unikał. Jeśli jednak weźmiemy go do składu, no to po prostu będzie wskazana cierpliwość, bo on tak naprawdę może wejść na wyższe obroty od trzeciej, czwartej, piątej kolejki. No i te punkty przyjdą. W każdym razie jeśli już go weźmiemy, to po prostu radziłbym nie panikować, bym wiedział po prostu na co się pisze, no na to, że po prostu nawet może nie wejść w pierwszym składzie w tym spotkaniu ze Świętymi, także po prostu uważajcie. Drugi typ, którego bym unikał, to Sam Greenwood. On ma dwadzieścia pięć procent posiadania, a nie ma, nie ma pewnego składu, jeśli chodzi o Leeds. No, w zasadzie ciężko, ciężko żeby miał, skoro to jest młody zawodnik, a Bamford już wrócił do pełni sił, nie wiadomo na ile, w każdym razie aktualnie jest zdrowy, a Rodrigo zagrał bardzo dobry sezon przygotowawczy, zdobył pięć goli, dlatego sam Greenwood, Greenwood wygląda na gościa, który będzie dość szybko sprzedawany przez masy. No tak jest zawsze, zawsze jakiś, jakiś gość, który ma wysokie posiadanie i później po prostu jest często sprzedawany, spada mu cena, no i my się tylko frustrujemy, także jeśli chodzi o Greenwooda, to bym go unikał. A skoro szukamy napastnika za cztery i pół, żeby po prostu był słupem, to polecam Plange'a albo z Crystal Palace, albo Archera z Aston Villa, po prostu żeby się nie narażać na spadki cen. Kolejna propozycja to zawodnicy poniżej piętnastu procent posiadania, a których jednak bym polecił. I tutaj pojadę troszeczkę po linii najmniejszego oporu. Będą to Walker i Bailey, o których już wspominałem w tym odcinku, więc nie będę się zbytnio rozwodził. Chciałbym jednak nadmienić, że obydwie kosztują pięć zero i myślę, że warto na nich postawić. Ja planuję mieć obydwu w swoim składzie, także, także rekomenduję, polecam i pozdrawiam. Jeśli chodzi o dwóch zawodników poniżej dwóch procent posiadania, Czyli tak zwanych Pokemonów, który, których bym polecił. Są to raczej opcje, którymi, nie wiem, możemy sobie po-, się pochwalić na Twitterze znajomym, o zobaczcie, jakiego mam Almirona pięknego, albo Rodrigo. W każdym razie, Miguel Almiron, jego historia w Premier League nie mówi nam nic, żeby, żebyśmy mogli liczyć na punkty od tego zawodnika. W najlepszym sezonie miał cztery bramki, dwie asysty, w minionej kampanii tylko jeden gol, zero asyst. Jednak był to prawdziwy król okresu przygotowawczego, sześć goli, dwie asysty w trzysta trzydzieści minut. Klękajcie narody, przychodzi król Almiron. Ale myślę, że już tak zupełnie na serio, że bym się w niego nie ładował. Na ten moment ma jeden przecinek trzy posiadania. No i o czymś to mówi. No. Dlaczegoś ma, dlaczegoś ma te jeden przecinek trzy posiadania? Drugi z tych Pokemonów to Rodrigo i tak jak w przypadku Almirona, niezbyt możemy się pochwalić, jeśli chodzi o osiągi w poprzednich sezonach, ale, go, ale goli w presezonie napukał, było ich pięć. Strzelał też karnego, co ważne, gdy Bamford był na boisku, więc być może będzie wykonywał również jedenastki. Kalendarz Leeds wygląda bardzo fajnie. I jest też Aaronson, czyli ten słynny, nowo zaprezentowany Kevin De Bruyne z Yorkshire, czyli wykonawca wolnych, rożnych w Leeds. Ofensywny pomocnik za pięć i pół. Myślę, że na ten moment nie zwracałbym na niego uwagi zbytnio. Statystyki z poprzedniej kampanii nie powalały. Jednak być może dorzuci kilka fajnych piłek do Rodrigo, ale to już myślenie życzeniowe. Także odeszliśmy troszeczkę od konkretów tym tematem i jednak wolałbym wrócić do konkretnej gadki, a takimi na pewno będą składy. I teraz właśnie zaproponuję cztery, cztery składy. Pierwszy z nich będzie z trzema zawodnikami premium. Minusem składu na pewno jest to, że po pierwsze nie ma Arnolda, ale jest Robertson, więc jakoś to tam się będzie, będzie coverować. Generalnie skład nie wygląda moim zdaniem źle. Jest Martinelli, jest Bailey, jest Salah, czyli ta pomoc jest ok, atak wiadomo jest super, Haaland, Kane, Jesus. Generalnie drużyna nie jest zła, ale mimo wszystko raczej nie celuję w grę, grę trójką zawodników premium. Grałem w poprzednim sezonie taki, wytrzymałem trzy kolejki, po tym Ronaldo i Lukaku nie zdobyli żadnej bramki, także generalnie mam uraz i raczej odpuszczam takie granie. Drugi z proponowanych składów to szablon. O nim w sumie rozmawialiśmy w poprzednim odcinku z wicemistrzem Polski, z Łukaszem Komorowskim. On w sumie zaproponował dokładnie tą jedenastkę, w sumie piętnastkę, więc nie będę się za, za dużo rozwodził. To jest po prostu, to są po prostu zawodnicy, którzy mają największe posiadanie i jeśli, jeśli chcecie grać bezpiecznie, to wybieracie tę opcję. Jest też opcja z Big at the Back, czyli z pięcioma obrońcami premium. Ten skład mi się podoba, bo, bo oprócz Sancheza mamy tak naprawdę same fajne opcje i tak naprawdę jeśli wymienilibyśmy Sakę na Martinellego i na przykład Ramsdale'a, to też ten skład byłby całkiem spoko i zostało nam by jeszcze półtora miliona w, budże- w budżecie na waciki, także i tak naprawdę ten skład z Ramsdale'em i z Martinellim to jest skład sprzed dwóch dni, a tu jest mój aktualny. Ten skład aktualnie desygnowałbym do, desygnowałbym do boju. Nie jestem zupełnie przekonany do Mounta i to właściwie jest jedyny minus tego składu. Reszta raczej szablon, bezpieczna gierka plus mój ulubieniec Bailey z tego okresu przygotowawczego, więc raczej wyłamię się z tego Mounta, ewentualnie z Walkera na Trippiera, jednak Żadnych gruntownych zmian tutaj nie będzie. Zacznę na, na pewno z Kane'em, to już sobie postanowiłem i mam nadzieję, że nic mnie tu nie będzie kusić na Norwega. Także jeśli chodzi o to, te przygotowania do sezonu, to ode mnie to jest wszystko. W ogóle jeśli chodzi o ekipę Hot or Not, to, to tyle. Możecie obejrzeć stare, starsze odcinki, możecie oczywiście wejść na naszą stronę, gdzie mamy cykl tekstów przygotowujących Was i nas do tego sezonu. Także serdecznie Was zapraszamy. I co? Życzę Wam, żeby ta kolejka nie była po prostu najgorsza. Nie połamcie długopisów, czy co, co tam będziecie mieli w ręce, żeby po prostu było dobrze i się dobrze bawcie. Także do usłyszenia w kolejny piątek o ósmej trzydzieści i mam nadzieję, że ten, ten odcinek też poleciał o ósmej trzydzieści, także pozdrawiam. Na razie.